Witamy na konferencji prasowej po meczu dwudziestej pierwszej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. P G F K S Stal Mielec wygrała z Podbeskidziem Bielsko-Biała dwa do jednego. Jest z nami pan trener Robert Kasperczyk. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Bardzo proszę o komentarz i opinię o tym spotkaniu.
No jeszcze, jeszcze emocje nie opadły, natomiast mecz wyglądał dokładnie tak, jak się spodziewaliśmy. To znaczy wiedzieliśmy, że drużyna Stali Mielec operuje długimi piłkami, że ma świetnie zorganizowane i przygotowane stałe fragmenty gry. Dużo jest zagra, dużo, dużo preferuje gry na tak zwane przebitki. No i niestety z, jednej, z jednego z takiego stałego fragmentu gry, konkretnie z autu Forsella daleko rzuconego, w drugim tempie straciliśmy bramkę. Pierwsza też w pierwszym tempie obroniona przez, przez Peszko, potem, potem dobitka Gettingera z półobrotu. Jak on to trafił, to, to tylko on wie. Natomiast y, mieliśmy mecz pod kontrolą w pierwszej połowie po upływie piętnastu do dwudziestu minut. Graliśmy to, co sobie zakładaliśmy, czyli chcieliśmy szybko sprowadzić piłkę do parteru, do ziemi, żeby przy tych wysokich, bardzo wysokich, no chyba najwyższym, graliśmy chyba z najwyższym zespołem w lidze, żebyśmy troszeczkę szybciej piłką pograli. No i brakowało takiej jakości, żeby zrobić akcję na dwa zero. No co z tego, że przycisnęliśmy już w końcówce dosyć mocno, ale środkami, którymi myśmy dysponowali, no nie byliśmy tak mocni w powietrzu i, i przegraliśmy. No przegraliśmy mecz, który, który mm, można powiedzieć, wyglądał tak, jak sobie zakładaliśmy. Oczywiście nie w sensie wyniku, ale w sensie przebiegu gry. Natomiast też starałem się przez ten tydzień zdjąć tę, tą, tą taką dużą presję gdzieś tam medialną z chłopaków, którzy ciągle czytali, że to mecz o sześć punktów, że być może mecz o utrzymanie, że nikt nie będzie brał po tym meczu jeńców. Uważam, że to jest nieprawda, ponieważ zostało jeszcze dziewięć meczy i tak naprawdę <laughs> ani Stal Mielec, ani Podbeskidzie Bielsko-Biała nie muszą być tymi drużynami, które spadną, więc także to, to nie jest jeszcze powiedziane, jest dwadzieścia siedem punktów do zrobienia, więc tutaj bym był ostrożniejszy. Natomiast nie ulega wątpliwości, że z punktu widzenia psychologicznego no taki mecz, który, który przegraliśmy bez, z bezpośrednim rywalem w tabeli, sąsiadem w tabeli, no, no na pewno, na pewno nam gdzieś tam chluby nie przyniesie. Gramy za tydzień drugi wyjazd z rzędu na Wartą, z War-, na, na Warcie Poznań, czy gramy w Grodzisku z Wartą, potem, potem mamy przerwę na reprezentację. Myślę, że to będzie też czas, żeby troszeczkę zmodyfikować pewne rzeczy od strony taktyki, od strony personaliów, ponieważ mamy jakby do zagospodarowania mm, jednego zawodnika, Marco Tulio, który fizycznie myślę, że już do tego czasu dojdzie i też będziemy się zastanawiać, jak ta drużyna będzie wyglądać po tej, po tej przerwie. Na razie myślimy o następnym meczu z Wartą Poznań, a trenerowi Ojrzyńskiemu i, i, i zawodnikom Stali Mielec gratuluję zwycięstwa, a swoim, a swoim zawodnikom dziękuję za walkę w tym meczu.
I dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Witamy na drugiej części konferencji prasowej po meczu P G E F K S Stal Mielec Podbeskidzie Bielsko-Biała. Jest z nami pan trener Leszek Ojrzyński. Od razu przejdziemy do oceny tego spotkania.
Gratulacje dla naszych chłopaków, bo mecz się nie ułożył po naszej myśli, bo e, popełnialiśmy, popełniliśmy błąd, błędy nawet przy tej sytuacji, gdzie bramkę straciliśmy, to było po wrzucie z autu i, i tam poszliśmy we dwóch na jedną piłkę. Potem problem był z kryciem i Biliński został sami i musieliśmy gonić wynik. To dla nas nic nowego, bo, bo często gdzieś tak te mecze w tym roku wyglądały. I chwała chłopakom, że walczyli, nie poddali się. Wyszliśmy na drugą połowę po dwóch zmianach i, i, i odrobiliśmy straty już w siedemdziesiątej min-, w siedemdziesiątej minucie. dwa jeden prowadziliśmy, potem była dramaturgia, bo, bo gdzieś te podania drużyna gości ekspedowała w nasze pole karne, tam dużo było walki, ale dowieźliśmy to do końca i, i z tego się trzeba cieszyć, że w końcu tutaj się przełamaliśmy, że mamy trzy punkty, że, że te nastroje przed kolejnym spotkaniem będą, będą lepsze, pewne te usztywnienie, które było widoczne gdzieś powinno z nas zejść, bo, bo całkiem inaczej podchodzisz do zawodów, jak jesteś na ostatnim miejscu, a inaczej jak na przedostatniej pozycji i, i ostatnio wygrałeś mecz. I, i teraz takie, taki tydzień w końcu nas czeka. Jutro mamy analizę i o tym meczu już zapominamy i trzeba się skupić na następnych spotkaniach, bo jeszcze dziewięć spotkań i, i tą pozycję musimy utrzymać, bo, bo, bo gramy tu, żeby Ekstraklasa była dalej w Mielcu, a może ją podwyższyć, kto wie. No, walka będzie zażarta, bo, bo, bo ciężkie mecze są przed nami. Dzisiaj widzieliśmy, że kończyliśmy w dziesięciu, chociaż to dużo minut nie było też. Max szedł z kontuzją i miejmy nadzieję, że zdrowie też będzie dopisywać. Plus absencje kartkowe też u nas się szykują i, i to są takie właśnie mecze w końcówce sezonu, że, że liczymy na wszystkich, e, będziemy walczyć do końca i, i, i dziś na pewno możemy się troszeczkę uśmiechnąć, bo, bo w końcu, w końcu mecz wygrany, e, bardzo trudny dla nas, bo stawka tego spotkania taka, taka była i gratulacje, chłopaki walczyli jak, jak lwy, pokazywali to, był ruch w polu karnym przy tych bramkach, gdzieś skakali, e, chcieli dobić każdą piłkę i to zaowocowało tym, że byliśmy skuteczniejsi i sprytniejsi i, i te dwie bramki wystarczyły do tego, że, że mamy trzy punkty.
A teraz przejdziemy do pytań. Miłosz Bieniaszewski pyta, jak duży kamień spadł z pana serca?
Oj, bardzo duży, chociaż ja mówiłem przed tym meczem, że to nie jest jeszcze taki mecz o życie według mnie i dużo spotkań jest przed nami, ale no, tak jak wspomniałem, waga tego spotkania była ogromna, bo, bo, bo wiemy, jakby ten mecz się potoczył inaczej. Przy remisie dalej zostaje te dwa punkty przewagi Podbeskidzia, ale nie daj Boże przy naszej porażce, no to już jest ta strata duża i potrzeba dwóch meczów, żeby oni się potknęli, a my musimy te dwa mecze wygrać, żeby ich wyprzedzić i, i, i to jeszcze było wszystko możliwe, bo tak jak wspomniałem, dziewięć spotkań, ale po co sobie utrudniać, trzeba sobie ułatwiać i dziś tymi trzema punktami poszliśmy krok do przodu, ale tak jak mówię, jeszcze dziewięć tych kroków musimy wykonać i też patrzeć na, na innych, bo to jest walka nie tylko ze sobą, chyba że będziemy wszystko wygrywać, no to wtedy zapewnimy sobie, patrząc tylko na siebie, ale też, też będziemy gdzieś tu patrzeć w tabelę, bo, bo, bo tego gdzieś sytuacja wymaga i musimy być odporni, silni, tak jak zaczynaliśmy ten rok na tej pozycji, no to teraz wyszliśmy, wróciliśmy na tą pozycję i jak najdłużej trzeba się na niej utrzymać, najlepiej do końca.
Drugie pytanie od tego samego dziennikarza. Jeśli ten mecz traktujemy jako sprawdzian z charakteru, to pana drużynie chyba możemy wystawić piątkę.
W skali do sześciu piątka na pewno, chociaż i wynik jest zadowalający i punkty przede wszystkim. Styl nie był taki jak z Lechią, jak, jak z Wisłą w drugiej połowie, bo, bo gra tak się nie kleiła, nie układała, ale to z racji tego, że też inny przeciwnik, inna stawka tego spotkania i, i, i powiedzieliśmy sobie, to piękno nie jest ważne, my w końcu musimy te sytuacje, które mamy, zamieniać na, na bramki. Mieliśmy taką w trzeciej minucie, bodajże w czwartej, nie, nie trafiliśmy w bramkę, a to była sytuacja, którą powinniśmy też zamienić na, na gola, ale to się nie stało i dobrze, że to się gdzieś nie zemściło, że potem wzięliśmy się do roboty i, i, i te dwie bramki zdobyliśmy i dowieźliśmy to do końca, bo było gdzieś ciężko i, i, i tak ten mecz wyglądał, no ale nikt nie powiedział, że będzie łatwo. To było wiadomo, że tu będzie nerwówka, jak, jak, jak dobrze tego meczu gdzieś nie zaczniemy, a, a gdzieś mieliśmy też małe jeszcze problemy przed tym spotkaniem, ale jakoś z tego wyszliśmy i, i to właśnie ten charakter e, drużyny pokazał, że te poprzednie mecze, gdzie przeżywaliśmy ciężkie momenty, bo, bo, bo takie były w tych niektórych spotkaniach, no teraz nas gdzieś wzmocniły, bo, bo przy tej bramce też nie zachowaliśmy się tak, jak powinniśmy, jak straciliśmy tą bramkę na zero jeden, no ale to odrobiliśmy i na tym polega właśnie ta sztuka, żeby pokazać charakter i, i te męstwo w, w odpowiednim momencie i oby tak było dalej.
Mamy kolejne pytanie. Grzegorz Maj z portalu W Cieniu Jupiterów. Czy to zmiany, które trener przeprowadził po przerwie, zdecydowały o zwycięstwie?
Nie tylko zmiany, cała, cała druga połowa zaowocowała tym, że zdobyliśmy dwie bramki i też nie daliśmy sobie wbić żadnej i ten wynik przy tych dwóch naszych zdobyczach dowieźliśmy do końca i wszyscy pracowali na to, na ten wynik. Były, były jeszcze momenty takie, że z pewną zmianą czekaliśmy, mogliśmy coś zmienić, ale już nie zmienialiśmy i, i Zjawiński zagrał, można powiedzieć, nie na swojej pozycji, bo, bo, bo miała być zmiana za Kolewa, a w, w związku z tym, że Maczek miał problemy z barkiem, no to zmieniliśmy Maczka i no i dowieźliśmy to do końca i ta druga połowa no, zapracowała na cały ten wynik, ale nie tylko zmiany, ale wszyscy, którzy w niej brali udział, e, się spisali. Też słyszałem i okrzyki z trybun niektórych naszych sympatyków, którzy też gdzieś tam podpowiadali. To jest gra zespołowa i tu zdaliśmy egzamin, ale tak jak mówię, jeszcze dziewięć kroków przed nami.
Dziękuję, to wszystkie pytania.
Dziękuję.